Nóż w sercu publiczności. Tomasz Wolny płacze i potwierdza smutną wiadomość o straconej ciąży żony. Tomasz Wolny, ceniony dziennikarz i prezenter telewizyjny, którego twarz jest dobrze znana milionom Polaków, po raz pierwszy w życiu otwarcie podzielił się osobistym dramatem. Znany z profesjonalizmu, spokoju i opanowania przed kamerami, tym razem nie zdołał ukryć łez, gdy potwierdził najgorsze wieści dotyczące swojej żony. Scena była tak wstrząsająca, że zarówno obecni dziennikarze, jak i widzowie śledzący relacje online zamarli. To nie była zwykła konferencja, to był moment prawdziwego bólu, w którym publiczność poczuła ogrom osobistej tragedii. Reakcje fanów i mediów pojawiły się natychmiast, komentarze pełne współczucia zalewały portale społecznościowe, a temat błyskawicznie stał się numerem jeden w wiadomościach. Jak doszło do tej tragicznej sytuacji? Co teraz stanie się z Tomaszem i jego żoną? Ten nagły zwrot w życiu jednego z najbardziej rozpoznawalnych prezenterów telewizji wstrząsnął opinią publiczną i stawia pytania, na które wszyscy chcą znać odpowiedź. Od pierwszych chwil po ujawnieniu tragedii w mediach pojawiały się relacje o dramatycznych okolicznościach prowadzących do tego bolesnego momentu w życiu Tomasza Wolnego i jego żony. Według informacji od osób z najbliższego otoczenia, komplikacje pojawiły się niespodziewanie w trakcie jednej z rutynowych wizyt lekarskich. Lekarze musieli natychmiast zareagować wobec zagrożenia dla zdrowia kobiety, co wstrząsnęło całym życiem rodziny. Tomasz, znany z opanowania i profesjonalizmu przed kamerami, tym razem nie był w stanie ukryć emocji. Gdy otrzymał wieść o sromotnej stracie, jego pierwsza reakcja była pełna niedowierzania i głębokiego bólu. Na nagraniach widać, jak jego dłonie drżą, a oczy wypełniają się łzami. W pierwszych słowach podzielił się uczuciem bezsilności i cierpienia, przyznając, że pragnął zachować sprawę w tajemnicy, chronić prywatność żony, ale sytuacja wymagała ujawnienia prawdy. To najtrudniejszy moment w naszym życiu, mówił łamiącym się głosem Tomasz. Chciałem chronić moją żonę i naszą rodzinę, ale prawda wyszła na jaw. Każdy dzień przynosi nowe pytania i wątpliwości. Staram się znaleźć siłę, aby stawić czoła temu, co się wydarzyło. Bezpośrednie relacje i zdjęcia z miejsca wydarzeń szybko rozprzestrzeniły się w mediach społecznościowych. Publiczność była wstrząśnięta szczerością dziennikarza i dramatyzmem sytuacji.
Fani przesyłali setki wiadomości pełnych współczucia i słów otuchy, a komentarze na portalach społecznościowych natychmiast zalewały internet. Każde zdjęcie Tomasza z konferencji, każdy fragment jego wypowiedzi był analizowany i udostępniany tysiące razy, wzmacniając efekt poruszenia i napięcia. Rodzina i przyjaciele natychmiast otoczyli parę wsparciem. Bliscy opowiadali o telefonach, wiadomościach i wizytach, które miały pomóc przetrwać najtrudniejsze chwile. Współpracownicy Tomasza przyznawali, że nigdy wcześniej nie widzieli go w takim stanie. Zwykle spokojny, z dystansem do emocji publicznych, teraz pokazał prawdziwą ludzką kruchość, w której każdy gest i spojrzenie były pełne bólu i bezradności. W sieci natychmiast pojawiły się komentarze od fanów, którzy dzielili się własnymi doświadczeniami, próbując wyrazić solidarność i zrozumienie dla dramatycznej sytuacji pary. Portalom społecznościowym przewodziły hasła wsparcia, emotikony serca i wpisy wyrażające współczucie. Każdy komentarz potęgował emocjonalny ładunek całej historii, a opinia publiczna niemal wciągnięta była w dramat Tomasza i jego żony. Równocześnie media tradycyjne relacjonowały każdy szczegół. Reporterzy zwracali uwagę na subtelne gesty i mimikę dziennikarza, porównując wcześniejszy spokojny wizerunek z ujawnionym dramatem osobistym. Fragmenty wypowiedzi, w których Tomasz opowiadał o bólu, strachu i bezradności, szybko stały się materiałem do szerokiej analizy, a zdjęcia z konferencji były komentowane w programach informacyjnych, pokazując emocjonalną prawdę stojącą za nagłówkami. Dodatkowo ujawniono wcześniej nieznane sygnały ostrzegawcze. Najbliższe otoczenie Tomasza zdradziło, że w ostatnich tygodniach zarówno on, jak i jego żona odczuwali napięcie, niepokój i zmęczenie, które teraz nabrały dramatycznego znaczenia. Te informacje wzmocniły poczucie napięcia i tragedii, ujawniając, że dramat rozwijał się powoli, lecz nieubłaganie. W odpowiedzi na medialny szum Tomasz i jego przedstawiciele wydali oficjalne oświadczenie. Podkreślili w nim konieczność ochrony prywatności i spokoju rodziny w tym trudnym czasie. Krótkie słowa dziennikarza były precyzyjne i rzeczowe, mimo że pełne emocji, co tylko uwydatniało autentyczność jego reakcji. Każdy nowy wpis, zdjęcie czy komentarz w sieci pogłębiały dramatyczny wymiar całej sytuacji. Publiczność niemal uczestniczyła w wydarzeniach na żywo, odczuwając emocje i ból bohaterów. Historia Tomasza Wolnego, dotychczas znanego z profesjonalizmu i spokoju, teraz stała się symbolem kruchości ludzkiego życia i emocjonalnej prawdy, wciągając obserwatorów w wir wydarzeń i stawiając pytania o dalszy los pary.
Fotoreporterzy uchwycili każdy szczegół: drżące dłonie, spojrzenie pełne żalu, momenty milczenia i łamiącego się głosu. Media zagraniczne również podchwyciły temat, opisując Tomasza jako znaną postać medialną, której osobista tragedia rzuca cień na cały świat telewizji w Polsce. Analiza i komentarze ekspertów medycznych i psychologicznych tylko wzmocniły dramatyzm sytuacji. Każda minuta, każdy komentarz, każdy fragment wypowiedzi Tomasza potęgowały napięcie i dramatyzm. Publiczność śledziła wydarzenia z zapartym tchem, czując, że uczestniczy w wyjątkowej i emocjonalnie naładowanej historii. Historia Wolnego i jego żony stała się nie tylko medialnym wydarzeniem, lecz także opowieścią o ludzkiej kruchości, sile emocji i dramatyzmie życia w obliczu nagłych tragedii. W miarę jak pierwsze fale medialnego szumu opadały, Tomasz Wolny starał się odnaleźć równowagę w codziennym życiu, choć każdy dzień przynosił nowe wyzwania emocjonalne. Jego twarz, wcześniej pełna spokoju i pewności siebie, teraz nosiła ślady zmęczenia, niepokoju i smutku. Każdy gest wobec żony był nacechowany troską i delikatnością, a jednocześnie widać było, jak bardzo ciężar tragedii przytłaczał ich oboje. Najbliżsi, zarówno rodzina, jak i przyjaciele, byli obecni niemal nieustannie, oferując wsparcie, rozmowy i codzienną obecność. Każdy telefon, każda wiadomość była próbą ulżenia cierpieniu pary. Współpracownicy Tomasza przyznawali, że nigdy wcześniej nie widzieli go w tak bezpośrednio emocjonalnym stanie. Jego zazwyczaj opanowana postawa ustąpiła miejsca autentycznej kruchości i ludzkiej wrażliwości. Reakcje fanów i opinii publicznej pojawiały się natychmiast. Komentarze pełne współczucia, słów otuchy i osobistych historii zalewały media społecznościowe. Wielu dzieliło się własnymi doświadczeniami z utratą lub trudnymi momentami życia rodzinnego, starając się okazać solidarność i empatię. Każdy wpis potęgował napięcie i dramatyzm całej historii, a publiczność niemal odczuwała cierpienie Tomasza i jego żony razem z nimi. W mediach tradycyjnych trwała nieustanna analiza. Reporterzy śledzili każdy gest, mimikę i ton głosu Tomasza. Porównywano wcześniejsze publiczne wystąpienia z obecnym dramatem, podkreślając kontrast między jego zwykłym wizerunkiem a osobistym bólem, który teraz ujrzał światło dzienne. Zdjęcia z konferencji i nagrania z wypowiedziami dziennikarza były szeroko komentowane, a szczegóły dotyczące wcześniejszych sygnałów ostrzegawczych stawały się nowym tematem dla publiczności i ekspertów. Okazało się, że w ostatnich tygodniach zarówno Tomasz, jak i jego żona odczuwali niepokój i zmęczenie, które wcześniej mogły wydawać się drobnymi sygnałami codziennego życia.
Teraz te szczegóły nabrały dramatycznego znaczenia, ujawniając, że tragedia rozwijała się w ukryciu, zanim nagle uderzyła z pełną siłą. Ta świadomość wzmagała emocjonalne napięcie, wciągając widzów w głębsze zrozumienie sytuacji i budząc pytania o ludzką kruchość i nieprzewidywalność losu. W odpowiedzi na medialny szum Tomasz wraz ze swoim przedstawicielem wydali oficjalne oświadczenie. Podkreślono w nim potrzebę ochrony prywatności i spokoju rodziny. Jego słowa, choć krótkie, były pełne emocji i autentyczności, ukazując prawdziwe zmagania człowieka stojącego w obliczu osobistej tragedii. Każdy kolejny komentarz, zdjęcie czy fragment relacji medialnej pogłębiały dramatyczny wymiar sytuacji. Publiczność niemal uczestniczyła w wydarzeniach na żywo, odczuwając emocje bohaterów i współodczuwając ich ból. Historia Tomasza Wolnego i jego żony stała się nie tylko medialnym wydarzeniem, lecz także opowieścią o ludzkiej wrażliwości, sile emocji i dramatyzmie życia w obliczu nagłych, nieprzewidzianych tragedii. Fotografie i nagrania uchwyciły drżenie rąk, pełne żalu spojrzenia, momenty ciszy i łamiącego się głosu. Media zagraniczne również podchwyciły temat, przedstawiając Tomasza jako postać medialną, której osobista tragedia rzuca cień na cały świat telewizji. Eksperci psychologiczni i medyczni komentowali przebieg wydarzeń, analizując wpływ nagłych strat na psychikę i codzienne funkcjonowanie pary. Każda minuta, każdy nowy komentarz i fragment wypowiedzi Tomasza potęgowały napięcie i dramatyzm. Publiczność śledziła wydarzenia z zapartym tchem, odczuwając, że uczestniczy w wyjątkowej i emocjonalnie naładowanej historii. Historia Wolnego i jego żony stała się symbolem kruchości ludzkiego życia i autentycznej emocjonalnej prawdy, wciągając obserwatorów w wir wydarzeń i stawiając pytania o dalszy los bohaterów oraz ich zdolność do odzyskania spokoju. W kolejnych dniach TomaszWolny i jego żona starali się odnaleźć codzienny rytm, choć cień tragedii nadal wisi nad nimi. Każdy drobny gest, każde spojrzenie, każde słowo wobec siebie nawzajem były nacechowane troską, ostrożnością i subtelną delikatnością. Widać było, że mimo ogromnego bólu próbują zachować siłę i wsparcie dla siebie nawzajem, a równocześnie każdy kontakt z mediami przypominał im o sile obserwacji publicznej, która nie pozwala zapomnieć o dramacie, jaki przeżywają. Rodzina i przyjaciele pozostawali blisko, nieustannie oferując rozmowy, obecność i wsparcie w codziennych obowiązkach. Każde spotkanie, każda rozmowa telefoniczna była próbą ulżenia cierpieniu i znalezienia choć odrobiny spokoju.
Tomasz, zwykle opanowany i zdystansowany w pracy, teraz ujawniał swoją autentyczną wrażliwość, a jego emocje były widoczne w każdym geście, każdym spojrzeniu i każdym milknącym na chwilę słowie. Reakcje fanów i publiczności były natychmiastowe i intensywne. Setki wiadomości, komentarzy pełnych współczucia, osobistych historii i wyrazów solidarności zalewały media społecznościowe. Wielu dzieliło się własnymi doświadczeniami związanymi z utratą, próbując w ten sposób okazać empatię i wsparcie. Każdy wpis potęgował dramatyczny wydźwięk wydarzeń i wciągał odbiorców w emocjonalną rzeczywistość bohaterów. Media tradycyjne i internetowe nie przestawały analizować każdego szczegółu. Każdy gest, każdy ton głosu Tomasza, każda jego reakcja w relacjach wideo i podczas spotkań medialnych była poddawana wnikliwej obserwacji. Porównania z wcześniejszym spokojnym wizerunkiem dziennikarza tylko pogłębiały dramatyczny kontrast i wzmacniały wrażenie, że publiczność staje się świadkiem osobistej tragedii w czasie rzeczywistym. Dodatkowo pojawiały się nowe szczegóły dotyczące sygnałów ostrzegawczych z wcześniejszych tygodni. Bliscy przyznawali, że zmęczenie, niepokój i subtelne zmiany w zachowaniu pary, które wcześniej mogły wydawać się drobnymi oznakami codziennego życia, teraz nabrały dramatycznego znaczenia. Odkrycie tych elementów wprowadzało dodatkowe napięcie i pokazywało, że tragedia rozwijała się stopniowo, choć jej kulminacja była nagła i wstrząsająca. Tomasz wraz ze swoim przedstawicielem wydał oficjalne oświadczenie, w którym podkreślono potrzebę ochrony prywatności i spokoju rodziny. Choć słowa były krótkie i rzeczowe, niosły ze sobą ogromny ładunek emocjonalny, pokazując autentyczność i szczerość reakcji dziennikarza. Publiczność odbierała każdy gest, każdą pauzę i łamiący się głos jako dowód prawdziwego bólu i ludzkiej wrażliwości, które wcześniej były ukryte za profesjonalnym wizerunkiem Tomasza. Każda minuta, każdy komentarz, każde zdjęcie czy fragment wypowiedzi potęgowały dramatyzm całej historii. Widownia niemal uczestniczyła w wydarzeniach na żywo, odczuwając emocje Tomasza i jego żony, współodczuwając ból, smutek i bezradność. Historia znanego dziennikarza stała się symbolem kruchości ludzkiego życia, wciągając odbiorców w wir wydarzeń i stawiając pytania o dalszy los bohaterów oraz o to, jak odnajdą siłę, by stawić czoła codzienności po tragedii.
Jednak nawet w najtrudniejszych momentach pojawia się cień nadziei. Z nieoficjalnych źródeł wynika, że Tomasz Wolny i jego żona już rozpoczęli rozmowy z lekarzami i specjalistami, aby zrozumieć przyczyny tragedii i zaplanować bezpieczną przyszłość. Niektóre informacje sugerują, że istnieją możliwości minimalizowania ryzyka w kolejnych próbach, co daje rodzinie iskierkę nadziei, że mimo dramatycznego wydarzenia życie może wrócić na właściwe tory. To właśnie te subtelne, wcześniej nieznane szczegóły wprowadzają nowy wymiar całej historii, zachęcając publiczność do śledzenia dalszego rozwoju wydarzeń. W obliczu tragedii najważniejszą lekcją pozostaje szacunek dla prywatności i emocji osób dotkniętych dramatem. Tomasz i jego żona, mimo medialnego szumu i nieustannej uwagi opinii publicznej, wielokrotnie apelowali o spokój i zrozumienie. Ich historia przypomina, jak kruche mogą być nasze codzienne chwile i jak ważne jest dbanie o zdrowie, wsparcie bliskich i wzajemną empatię. Każdy komentarz pełen współczucia, każda wiadomość od fanów czy przyjaciół jest dowodem, że publiczność potrafi reagować nie tylko ciekawością, ale i prawdziwym współczuciem. Dla widzów śledzących historię od pierwszych chwil pozostaje wiele pytań. Co wydarzy się dalej? Czy pojawią się kolejne informacje ujawniające kulisy tej tragedii? Jak Tomasz i jego żona poradzą sobie z emocjonalnymi konsekwencjami? To właśnie te pytania nadają całej historii wielowarstwowy charakter, sprawiając, że każdy nowy materiał medialny jest pełen napięcia i emocji. Aby być na bieżąco z najświeższymi doniesieniami, szczegółowymi relacjami i ekskluzywnymi materiałami, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. Każdy nowy odcinek będzie stopniowo ujawniał kolejne fakty, prezentował reakcje mediów i fanów oraz odkrywał kulisy życia znanych osób, pokazując prawdziwe emocje i dramaty, które kryją się za nagłówkami. Nie przegapcie kolejnych materiałów, w których przedstawimy pełny obraz wydarzeń, reakcje bliskich i ekspertów oraz nieznane wcześniej szczegóły tej dramatycznej historii. Subskrybując nasz kanał, staniecie się świadkami kolejnych kroków Tomasza i jego żony, poznacie reakcję opinii publicznej i dowiecie się, jak świat mediów i show biznesu odbiera takie osobiste tragedie. Ta historia uczy nas również empatii i wrażliwości wobec ludzi, których życie zmienia się w jednej chwili. Przypomina o znaczeniu zdrowia, rodziny, wsparcia bliskich i potrzeby szanowania prywatności, nawet w obliczu medialnego zainteresowania. Każdy odcinek, każda relacja, każdy komentarz to okazja, by zrozumieć prawdziwe emocje bohaterów i dostrzec ludzką stronę życia w świecie pełnym nagłówków. Zapraszamy do śledzenia kolejnych materiałów, aby być częścią tej historii, która łączy dramat, emocje i człowieczeństwo. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić najnowszych newsów, wyjątkowych wywiadów i kulis, które odsłaniają życie